Dzień dobry, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj prezeska Stowarzyszenia Kobiety w Centrum, pani Magdalena Sobkowiak-Czarnecka.
Tak jest.
Do innych Twoich funkcji, doświadczeń i kompetencji jeszcze dojdziemy, ale chciałem rozpocząć od tego naszą rozmowę, ponieważ zainicjowałaś powstanie Stowarzyszenia Kobiety w Centrum, które się niezwykle bardzo dynamicznie rozwija w całej Polsce.
Wszystko się zgadza. Dobra.
Także u nas w Lubelskim powstają kolejne, jakby to powiedzieć, oddziały, tak, kolejne oddziały.
Oddziały, tak.
W czym tkwi sukces tego, że dzisiaj kobiety, panie tak chętnie chcą się organizować i działać, krótko mówiąc?
Wiesz co, tu czynników jest wiele. Po pierwsze, kobiety chcą wychodzić i chcą działać. Przychodzi czas kobiet. I to widzimy szczególnie w mniejszych miejscowościach. Dziewczyny szukają dla siebie aktywności, mają pomysł na siebie, nie chcą zostawać w domu, chcą otwierać swoją działalność gospodarczą, nie zgadzają się z podejściem w domu, że biznesmen może być tylko jeden i niech to będzie mąż. Mają coraz więcej odwagi. I to pierwszy raz było widać podczas tych masowych protestów po orzeczeniu Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji, kiedy na ulice polskich miast, miasteczek i wiosek nawet wyszły kobiety.
Mhm.
Po raz pierwszy wyszły na ulicę poza dużymi miastami. I zobacz, w dużym mieście jesteś jedną głową w wielkim tłumie, nikt cię nie rozpoznaje. Ale te dziewczyny, które postanowiły zaprotestować w małych miejscowościach, każdy je widział. Ksiądz, nauczyciel w szkole, dyrektor szkoły, wszyscy wiedzieli, kto protestuje. Niesamowita odwaga i te protesty pokazały mi właśnie, że jest taki moment, że kobiety chcą zawalczyć o swoje, ale te protesty też pokazały, że nie chcą być kobiety nadmiernie szufladkowane, bo zobacz, co się wydarzyło. Te protesty były ogromne, ale kiedy główną narrację przejęła lewa strona, Marta Lempart, okazało się, że część z tych kobiet wróciła do domu, bo powiedziała, że to już jest za dużo. Czyli pierwsze to, że w ogóle dziewczyny chcą działać.
Czyli nie chcą popadać w skrajności.
Skrajności. I to jest właśnie ta druga rzecz, że my w Kobietach w Centrum mówimy, nie będziemy cię pytać, w co wierzysz, jakie masz poglądy, czy jesteś po prawej, czy po lewej stronie. Niech cię nie definiuje twój światopogląd. Bo ostatnie lata trochę są takie w Polsce, że właściwie jak jesteś kobietą, to pierwsze powiedz, jaki masz stosunek do aborcji. To nas definiuje. Jeżeli masz się wypowiedzieć w mediach, no to najlepiej w sprawach światopoglądowych. A przecież my jesteśmy tak samo częścią społeczeństwa, świetnie znamy się na wielu tematach. W ogóle w sprawie praw kobiet, zobacz, w ostatnich latach w Polsce zrobiliśmy kilka kroków do tyłu. Mieliśmy ten fajny rozkwit, kiedy pojawiły się kwoty na listach wyborczych, kobiety w roli szefowej rządu, wiele pań minister. Dzisiaj pań w roli ministra mamy tylko dwie w rządzie, a do niedawna było jeszcze tak, że było więcej mężczyzn o imieniu Michał w rządzie niż kobiet. Czyli my z tym wszystkim się mocno cofamy.
A dziewczyny już w swoich głowach zrobiły ten krok do przodu. I pamiętam spotkanie w jednej z mniejszych miejscowości, gdzie po prostu umieściłyśmy na słupach ogłoszeniowych informację, że będzie spotkanie kobiet w centrum. I przyszło ponad 50 kobiet i jedna z nich powiedziała: wie pani co, wreszcie jest coś dla nas po prostu kobiet, bo my jesteśmy podzielone na kółko różańcowe i nie kółko różańcowe, na KGW rządowe i nierządowe. Ciągle wprowadza nam się podziały, a pani po prostu zaprasza nas na spotkanie kobiet. I myślę, że to może być klucz do tego.
I chyba kluczem tego do sukcesu jest to, że są to kobiety w centrum, bo to ma tak wiele różnych znaczeń, że praktycznie rzecz biorąc znacząca większość kobiet, uważam też i mężczyzn, jest w tym przysłowiowym centrum, bo te skrajności oczywiście one funkcjonują i z lewej, i z prawej strony, ale one są w mniejszości.
Mhm.
I do tej pory mam takie wrażenie też, że to centrum nie miało takiego właściwego, donośnego głosu.
Zdecydowanie i właśnie była albo lewa strona, albo prawa. Takie propozycje ci się pokazywały. A jeżeli właśnie masz te centrowe poglądy, nie chcesz uciekać w żadną ze skrajności, to tego miejsca faktycznie brakowało. Zobacz, co się stało w ostatnich latach ze słowem feminizm. Dzisiaj feminizm to jest prawie że obraźliwe. To znaczy, że to są jakieś awanturniczki, krzykaczki, nie wiadomo, o co im chodzi.
To prawda.
A przecież sprawy dzisiaj kobiet właśnie nie ograniczają się tylko do stosunku do aborcji. Mamy lukę płacową, w sprawie której wiem, że działacie też w Parlamencie Europejskim, czyli to, że kobiety na tych samych stanowiskach wciąż zarabiają mniej niż mężczyźni.
To prawda.
Nie wiem, czy wiesz, ale studia wyższe kończy więcej kobiet niż mężczyzn. A potem, kiedy spojrzysz na zarządy spółek, to kobiety są w absolutnej mniejszości.
To też chcemy zmienić poprzez Parlament Europejski.
Tylko widzisz, jedno to jest regulacja, która idzie z góry, a drugie to jest to, żeby pomóc tym kobietom wzrastać. Bo podczas tworzenia tej, kiedy tworzę tą organizację, spotykam się z przedstawicielami dużych korporacji, którzy mówią, mamy już na przykład narzucone reguły zza oceanu o tym, że musimy mieć w zarządzie 50 na 50.
Czyli tu nie ma takiego myślenia.
I my nie mamy skąd wziąć tych kobiet, bo myśmy je w firmie zatrzymali na poziomie działu kadr, działu płac i teraz nie mamy takich kobiet, którym tylko lekko pomożemy i one już będą w tym zarządzie, tylko nagle musimy ich szukać.
Aha. Rozumiem.
I to właśnie dlatego, że nie dano wciąż, nie zwróciliśmy na to nadmiernej uwagi, żeby kobietom dać wzrastać. Oczywiście biologii nie przeskoczymy. I jest też ten moment, kiedy kobiety zatrzymują się w swoim życiu chociażby po to, żeby mieć dzieci.
Czyli krótko mówiąc, trzeba inwestować w kobiety, także pamiętając o tym, jak ważną rolę odgrywają w każdej społeczeństwie, w każdej społeczności.
No bo tego zobacz, jako matki i tego tu nie zmienimy i też nie jest wyjściem moda na to, żeby po prostu nie mieć dzieci i wtedy będzie łatwiej, no bo to też nie o to chodzi.
Jako matki.
Ale zobacz, z drugiej strony, nie wiem, czy znasz takie badanie, tylko co czwarta Polka po 50 roku życia jest aktywna zawodowo.
Tak, znam, niestety znam.
I dlaczego tak jest? Pierwsze co, uderzyłyśmy do pracodawców. Pewnie nie chcecie zatrudniać kobiet po 50, no ale dzisiaj masz bezrobocie 3%, czyli jednak chyba nie o to chodzi. Wiele kobiet dzisiaj po 50 roku życia rezygnuje z pracy, bo opiekować się starszymi, schorowanymi, bliskimi osobami. I znów nie ma dla nich propozycji, rezygnują z dnia na dzień z pracy. Te bliskie osoby na ogół to ma swój smutny koniec i one nie mają gdzie wrócić, wypadają z systemu, wypadają z okresu składkowego. Dlatego jako Kobiety w Centrum wymyśliłyśmy ideę urlopu rodzinnego. 12 miesięcy, które możesz w ciągu swojego życia wykorzystać właśnie na opiekę, mężczyźni również, na opiekę nad starszymi, schorowanymi osobami. Masz dalej płacone składki i kiedy ta sytuacja ma ten swój smutny koniec, masz gdzie wrócić, masz dalej po co żyć.
Świetny pomysł. W takim razie powiedzmy wszystkim paniom, które nas oglądają, a które byłyby zainteresowane albo zaangażowaniem się w Kobiety Centrum, albo w założenie nowych oddziałów Kobiet w Centrum w Polsce, gdzie mają się udać, gdzie mają się zgłosić, żeby mogły realizować to wszystko, o czym mówiłaś.
No po pierwsze jesteśmy w całej Polsce. To się już udało osiągnąć, że to stowarzyszenie ma tylko rok, a mamy już oddziały w całej Polsce. Strona internetowa www.kobietywcentrum.org.pl. Jesteśmy też na mediach społecznościowych, ale do czego zachęcam najbardziej, od września ruszamy z trasą regionalnych Akademii Liderek. W 16 województwach, w 16 regionach będziemy organizowali dwudniowe warsztaty, będziemy organizowały, gdzie kobiety i z jednej strony będą kształciły swoje kompetencje liderskie, wystąpienia publiczne, ale z drugiej strony profilaktyka zdrowotna, bo pracujemy z OnkoCafe, z LuxMedem wspólnie, wysyłamy mamobusy, organizujemy szkolenia z samobadania, pracujemy też z Aliansem Antydepresyjnym, bo dzisiaj nie tylko zdrowie fizyczne, ale psychiczne jest ogromnie ważne. Także już teraz zapraszam na tę akademię. No prawie 1000 kobiet będziemy miało okazję przeszkolić.
Super, gratuluję, ale jak już wymyślicie w swoim gronie kapitalne pomysły, jak pomóc kobietom i nie tylko kobietom, jak rozumiem, no to trzeba jeszcze mieć siłę, żeby je gdzieś w przyszłości zrealizować. No i tu zaczynamy dotykać polityki, bo bez tego nie uda się zrealizować pewnych założeń, pewnych pomysłów.
Jesteś także szefową programową Koalicji Polskiej. Masz ogromne doświadczenie jako była korespondentka Telewizji Polskiej w Brukseli, reporterka wiadomości, Panoramy, zdobyłaś wiedzę i know-how, kompetencje w komisji, pracując w Komisji Europejskiej w Brukseli.
Zgadza się.
I teraz pytanie brzmi, no dobrze, będziecie mieć świetne postulaty, tak?
Mhm.
My mamy oboje doświadczenie w zaangażowaniu się w politykę, w Koalicję Polską, w Polskie Stronnictwo Ludowe. Jak w takim razie przebić się z takimi postulatami, które wy będziecie miały doskonałe, do tego, aby to zrealizować, a przede wszystkim, żeby to nagłośnić, bo podając to twoje doświadczenie medialne, no, krótko mówiąc, piję do tego, że jak dzisiaj w tym tak strasznie poukładanym świecie mediów przebić się z jakąkolwiek nową informacją.
Mhm. O, to jest wielki temat. To jest wielki temat, ale jeśli połączyć, bo rozumiem, że pytasz też o te sprawy kobiet, ja myślę, że dlatego ogromną siłą tego stowarzyszenia jest to, że mamy oddziały w całej Polsce, bo dzisiaj czasem łatwiej przebić się najpierw w mediach lokalnych i zainteresować mieszkańców danego regionu tematem, niż trafić do mediów centralnych. I wiesz, dzisiaj problem też polega na tym, że my jesteśmy bombardowani informacjami. My teraz sobie wyjątkowo jak na siebie siedzimy przez 15 minut i żadne z nas nie ma w ręce telefonu komórkowego. I pamiętam właśnie ostatnio na takim spotkaniu, gdzie rozmawialiśmy o przyszłości partii politycznych, jak właśnie kształtować komunikację, koleżanka z Norwegii powiedziała, słuchajcie, my dzisiaj nie walczymy z przeciwnikami politycznymi, tylko walczymy z tymi. Wyjęła telefon komórkowy. Z tym, że dziennie Europejczycy spędzają 6 godzin patrząc tylko w telefon.
Tak.
I dostajesz tam reklamy, informacje, media społecznościowe, dowiadujesz się, co u twoich bliższych, dalszych znajomych. Jesteś zawalony tymi informacjami i to jest faktycznie niesamowicie trudne dotrzeć z przekazem i tylko ten wielokrotnie powtarzany przekaz ma wtedy szansę trafić.
Okej, ale to w takim razie nawet wiemy oboje doskonale, że można mieć najlepsze postulaty, najciekawszy pomysł, a jednak jest strasznie trudno po pierwsze go, mówiąc oczywiście w cudzysłowie, mówię bardzo kolokwialnie, sprzedać, a już nie mówię o tym, żeby go zrealizować.
O, to prawda, ale słuchaj, jak nie będziemy mieli wiary, <laughs> to nic się nie uda. I myślę, że przede wszystkim Pamiętam, że ostatnio na jakimś spotkaniu też o tym mówiliśmy. Jeśli w coś naprawdę wierzysz, to będziesz miał tyle siły w przekonywaniu innych, że to się w końcu uda. I myślę, że też zobacz, co się dzisiaj dzieje, że ludzie mniej ufają partiom politycznym, a bardziej idą za ideą, czyli właśnie te konkretne rozwiązania, konkretne pomysły, z tym idziemy bardziej niż z szyldem partyjnym i wokół tego jesteśmy w stanie budować poparcie.
Czy uważasz, że media społecznościowe są zupełnie, zupełnie innym tematem, ale czy uważasz, że dzisiaj w Polsce, biorąc pod uwagę Twoje doświadczenie w mediach publicznych szczególnie, czy uważasz, że mamy szansę jeszcze w Polsce na taką prawdziwą, rzetelną, uczciwą telewizję publiczną?
Mamy szansę, jak zrobimy porządek z tym, co się teraz tam dzieje, bo dzisiaj nie jest to ani rzetelne, ani publiczne, tylko po prostu polityczne, wszystko zrobione tam na zlecenie. I jest to smutne, choć obawiam się, wiesz, też takiej pokusy ze strony kolejnych polityków, że skoro ci tak robili i szło im świetnie i dzięki temu wygrywali wybory, to może my też tak będziemy robić. I myślę, że to jest dzisiaj też ogromne wyzwanie przed partiami demokratycznymi, że kiedy przejmą władzę, żeby z tej pokusy nie skorzystać i żebyśmy znów wrócili do tych czasów, kiedy w wieczornym programie informacyjnym widzimy świat i Polskę takimi, jakie są, a nie przez oczy prezesa z Nowogrodzkiej.
No i tu dotykasz bardzo ważnego problemu, bo ja sobie zadaję też to pytanie jako polityk, bo wierzę głęboko w to, że uda nam się to wszystko zmienić w przyszłym roku, ale zastanawiam się nad tym, jakich narzędzi będziemy musieli użyć, żeby odkłamać to wszystko, co było zakłamywane, jest zakłamywane od 7 lat, a za chwilę będzie zakłamywane przez 8 lat. Jakieś narzędzia do tego będą musiały być, abyśmy mogli powiedzieć Polakom, jaka jest prawda, bo dzisiaj się przecież z tym zderzamy, wiesz doskonale. My mówimy ciągle o tym, jaka jest prawda. Mówi o tym Władysław Kosiniak-Kamysz, który jako lekarz zdiagnozował premiera Morawieckiego na sali sejmowej.
Dokładnie.
No i co? I to kłamstwo jest nadal chętniej słuchane. Kiedyś ktoś powiedział, że każde kłamstwo jest chętniej słuchane, tak, chętniej słuchane niż prawda.
Powtórzone wiele razy, tak.
I teraz pytanie, jakich narzędzi mamy użyć, żeby ta prawda do ludzi dotarła?
Wiesz co, przede wszystkim to też będzie przywrócenie wiarygodności mediów publicznych, bo przecież jest grupa, którą przez 8 ostatnich lat przekonujemy, że tam prawdy nie ma i oni się też już odzwyczaili od zaglądania do tych nośników informacji, więc myślę, że dużo pracy przed nami.
Ja. No tak, to prawda. Na koniec chciałem zapytać, wrócić do tematu, od którego zaczęliśmy, czyli jeśli chodzi o kobiety, o kobiety w centrum.
Jaki jest Twój wymarzony główny cel, który chciałabyś zrealizować ze swoimi koleżankami jako kobiety w centrum?
Żebyśmy miały takie same prawa jak wy. I nie chodzi o to, że chcemy wam coś odebrać, tylko kiedy siedzisz przy stole i masz przed sobą talerz, ja nie chcę zabrać ci tego talerza. Ja chcę siedzieć przy tym samym stole i z tym samym talerzem. I to wystarczy.
I niech to będzie doskonała puenta do naszej rozmowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.